Jedna z najdłuższych sag transferowych tego okienka zakończyła się. Moises Caicedo został nowym piłkarzem Chelsea. sto szesnaście milionów euro podstawy, kolejnych ponad siedemnaście w bonusach, potencjalnie zatem najdroższy piłkarz w historii Premier League. Caicedo w moim, Caicedo w moim odczuciu absolutnie nie jest piłkarzem wartym takich pieniędzy, ale Chelsea na taki wydatek stać. Chelsea, podpisując ośmioletni kontrakt z zawodnikiem, zamortyzuje sobie ten wydatek w taki sposób, że Financial Fair Play nie będzie aż tak obciążone. No i Chelsea chciała konkretnie tego piłkarza. Nie było istotne, czy płacą adekwatnie, czy nieadekwatnie. Chcieli Caicedo, kupili Caicedo. No i mamy do czynienia z kolejnym po na przykład Jacksonie piłkarzem, który naprawdę znakomity miał no, maksymalnie jeden sezon, ale ostatecznie to jest gość, który powinien zakryć wszystkie braki, jakie Chelsea ma aktualnie w drugiej linii. To jest ten człowiek, który zapewni siłę w drugiej linii, który zapewni destrukcję, sprawi, że ekipa będzie mniej podatna na kontrataki. Można dyskutować na temat tego, czy cena jest odpowiednia, ale wydaje mi się, że Chelsea po prostu bardzo potrzebowała tego zawodnika. Można też się zastanawiać, czy to nie jest tak, że Pochettino zbyt wielu nowych zawodników dostał i czy to będzie jeszcze więcej chaosu. No ja wam powiem, że patrząc na to, jak w pierwszym meczu Chelsea wyglądała w tym spotkaniu z Liverpoolem, to tego problemu raczej nie będzie, bo już teraz, już po pierwszym meczu w Premier League wydaje mi się, że można było powiedzieć, że to nie jest ekipa naznaczona jakimś nie wiadomo jakim chaosem. Zrobiła naprawdę potężny progres w stosunku do poprzednich rozgrywek.
Jeżeli podobał Ci się ten film i chcesz mi za to podziękować, to pod filmem po prawej stronie znajduje się przycisk do zrobienia tego przy pomocy pieniążka. Trochę bardziej po lewej znajdziesz też narzędzie do regularnego wspierania kanału. Z góry dzięki za choćby zastanowienie się nad tym.